Czy kiedykolwiek to czułeś? Ta dziwna, niemal natychmiastowa więź z kimś, kogo właśnie poznałeś. To nie tylko przyciąganie, to odczucie znajomości, niewytłumaczalny komfort, jakby twoja dusza mówiła: aha, to ty, czekałem na ciebie. Nagle rozmowa z nieznajomym płynie z taką łatwością, jakby to była wieloletnia przyjaźń. Śmiejecie się z tych samych rzeczy, kończycie nawzajem zdania. Istnieje porozumienie, które nie wymaga słów. To uczucie, że ta osoba w jakiś sposób po prostu cię rozumie. A w ciszy, która pojawia się między rozmowami, łapiesz się na myśli z taką pewnością, która jednocześnie przeraża i uspokaja. Ta osoba jest inna. Ta uczucie może być przytłaczające, napełnia nas nadzieją, pobudza wyobraźnię o przyszłości, skłania do wiary, że może tym razem odkryliśmy coś prawdziwego, coś wartego wysiłku. Jednak z taką samą szybkością, z jaką ta więź się pojawia, czasami przynosi też cień wątpliwości. Mały głos w głębi, który zaczyna kwestionować. Co kryje się za tą potężną siłą? Dlaczego właśnie ta konkretna osoba, spośród tak wielu innych na świecie, zdaje się mieć klucz do drzwi wewnątrz mnie, o których istnieniu nawet nie wiedziałem? Czy ta natychmiastowa chemia to znak losu, prawdziwe spotkanie dusz, czy raczej echo czegoś o wiele starszego, ukrytego głęboko w naszej własnej historii? To pytanie jest kluczowe, ponieważ często, gdy to intensywne połączenie okazuje się skomplikowane lub nawet bolesne, obwiązujemy się winą. Zadajemy sobie pytanie, czy to my jesteśmy źródłem problemu, czy oczekujemy zbyt dużo, albo czy znów zakochujemy się w iluzji. Prawda jest taka, że rzadko kiedy odpowiedź leży po stronie drugiej osoby. Jest ona ukryta w motywach, które nas do niej zaprowadziły. Inspirowani myślami Sigmunda Freuda, który poświęcił swoje życie zgłębianiu najgłębszych warstw ludzkiego umysłu, zrozumiemy dziś, że ludzie nie nawiązują z nami połączenia przypadkowo. Są przyciągani przez potężne, nieświadome siły. Istnieją powody, których ani oni, ani ty nie jesteście w stanie dostrzec od razu. A zrozumienie tych motywów nie polega na niszczeniu magii miłości, lecz na odnalezieniu prawdziwej magii. Tej, która pozwala tak głęboko się poznać, że w końcu jesteś w stanie zbudować miłość, która cię nie zniewala, lecz wyzwala. Jeśli to ma sens do tego momentu, zostaw subskrypcję, abym wiedział, że chcesz więcej takich treści. Pierwszy ukryty powód, dla którego ktoś nawiązuje z tobą więź, jest może najsubtelniejszy, a zarazem najbardziej powszechny ze wszystkich. Osoba ta nawiązuje kontakt, ponieważ w jakiś sposób jesteś dla niej lustrem jej przeszłości. Nieświadomie nie widzi w tobie jedynie całości, lecz dostrzega w tobie odbicie, echo kluczowej postaci z jej historii. Może to być ojciec, matka, dziadek, ukochana ciotka, a nawet pierwsza miłość, która pozostawiła trwały ślad. Freud nazwał to zjawisko przeniesieniem, tendencją, którą wszyscy posiadamy, do przenoszenia uczuć i wzorców relacji z przeszłości na osoby z naszego obecnego życia. Wyobraźmy sobie historię pewnej kobiety, nazwijmy ją Anią. Ania jest kobietą odnoszącą sukcesy, niezależną, ale noszącą w sobie pewien wzorzec w swoich relacjach. Odczuwając nieodpartą pociąg do mężczyzn, którzy są nieco starsi, bardzo opiekuńczy, świadomi tego, czego pragną od życia, ale równie nieuchronnie emocjonalnie zdystansowani. To mężczyźni, którzy się nią opiekują, oferują poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, lecz mają trudności z wypowiadaniem słów „kocham cię”, dzieleniem się własnymi słabościami czy zapewnieniem tego rodzaju ciepła emocjonalnego, którego Ania tak bardzo pragnie. W każdym nowym związku historia ta się powtarza. Zaczyna się od głębokiego podziwu dla siły i bezpieczeństwa partnera, po którym następuje faza komfortu i opieki, lecz powoli ustępuje miejsca uczuciu samotności i frustracji. Czuje się zaopiekowana, lecz nie w pełni dostrzeżona, chroniona, lecz nie całkowicie kochana. Pewnego dnia Anna poznaje Marcosa. Jest charyzmatyczny, inteligentny, posiada solidną karierę i sposób mówienia, który emanuje niezwykłym spokojem i autorytetem. Połączenie jest natychmiastowe. Czuje się przy nim bezpieczna w sposób, którego dawno nie doświadczyła. Ma on specyficzny gest, sposób, w jaki pochyla głowę, kiedy uważnie go słucha, co kompletnie ją rozbraja. Jego ton głosu podczas udzielania rady jest stanowczy, ale kojący. Anna ma wrażenie, że w końcu odnalazła mężczyznę swojego życia. Opisuje go przyjaciółkom jako kogoś solidnego, godnego zaufania, bezpieczną przystań. To, czego Anna nie dostrzega świadomie, to fakt, że sposób, w jaki Marcos pochyla głowę, jest dokładnie taki sam, jak robił to jej ojciec. Ton jego głosu podczas udzielania rad jest idealnym echem głosu ojca, który zawsze był dla niej wzorem siły, a jednocześnie był mężczyzną mało mówiącym, okazującym miłość poprzez czyny, a nie słowa pełne czułości. Połączenie, które Anna odczuwa z Marcosem, jest autentyczne, lecz nie ogranicza się jedynie do samego Marka stojącego naprzeciw niej. To powiązanie z emocjonalną pamięcią o ojcu. Marcos stał się dla niej ekranem, na którym wyświetlała obraz ojcowskiej postaci. Czuje się bezpieczna i chroniona, ponieważ nieświadomie odtwarza najbardziej fundamentalną dynamikę swojego życia. Ból jest tutaj subtelny i zdradliwy, ponieważ razem z poczuciem bezpieczeństwa odtwarza także brak. Emocjonalna odległość Marka nie zaskakuje jej, wydaje się znajoma. Jego trudności z otwarciem się nie szokują jej, są dla niej naturalne. Powraca do roli, którą pełniła w dzieciństwie.
Dziewczynki czekającej na gest czułości, nieustannie poszukującej dowodu miłości od silnej i milczącej postaci. Osoba nawiązuje z tobą kontakt nie przez to, kim jesteś w pełni, lecz dlatego, że jakiś twój cech, gest, ton głosu, sposób rozwiązywania problemów wywołał w niej silną emocjonalną wspomnienie. Czuje się z tobą jak w domu, ponieważ ty, nieświadomie, przypominasz jej własne miejsce rodzinne. To połączenie jest potężne, ponieważ jest naładowane całą emocją przeszłości. Problem polega na tym, że oprócz swoich zalet osoba ta przenosi również rany, nierozwiązane oczekiwania i frustracje z tego pierwotnego związku. Nie jest zakochana tylko w tobie, jest zakochana w szansie, aby tym razem być może uzyskać od postaci z przeszłości to, czego nigdy nie osiągnęła. A ty, nie rozumiejąc powodu, znajdujesz się w roli, której nie napisałeś, próbując sprostać oczekiwaniom, które nie są twoje, w dramacie, który zaczął się znacznie wcześniej, zanim pojawiłeś się na scenie. Drugi, ukryty powód jest jeszcze głębiej zakorzeniony i ujawnia, jak nasze potrzeby mogą kształtować nasze postrzeganie rzeczywistości. Ludzie nawiązują z tobą kontakt nie z powodu tego, kim jesteś, lecz z powodu tego, czego desperycznie potrzebują, abyś był. Projekcjonują na ciebie cechy, cnoty, a nawet wady, które w rzeczywistości należą do nich samych. Stajesz się pustym płótnem, na którym inna osoba maluje obraz swojego zbawcy, swojego anioła, a nawet swojego złoczyńcy, w zależności od tego, czego potrzeba jej wewnętrzna historii, by nabrała sensu. Ten mechanizm nazywa się projekcją. Rozważ historię Jakuba. Jakub właśnie wyszedł z wyniszczającego związku, został zdradzony przez osobę, której najbardziej ufał, a jego świat się zawalił. Czuje się złamany, bezwartościowy, z niskim poczuciem własnej wartości. Ból zdrady uczynił go cynicznym i podejrzliwym wobec wszystkiego i wszystkich. Mijały miesiące, w których czuł się zagubiony, obawiając się ponownego otwarcia na innych. Aż do momentu, gdy poznaje Julię. Julia jest autentycznie dobrą osobą. Jest spokojna, uprzejma i szczerze wyraża swoje intencje. Nie ma gier, nie ma złośliwości w jej sercu. Dla każdego innego Julia byłaby postrzegana jako wzorowa osoba. Jednak dla Jakuba w tym szczególnym momencie jego życia jest czymś więcej. Jest ucieleśnieniem wszystkiego, czego mu zabrakło. Połączenie, które odczuwa wobec niej, jest natychmiastowe i przytłaczające. Umieszcza ją na tak wysokim piedestale, że ledwo jest w stanie dostrzec ją w pełni. Dla swoich przyjaciół Tiago opisuje Julię jako istotę światła, doskonałą, najbardziej lojalną i czystą kobietę, jaka kiedykolwiek istniała. Kogoś, kto nie jest w stanie zranić nawet muchy. Zakochuje się nie w rzeczywistej Julii, która ma własne lęki, własne wady i własną historię, On zakochuje się w wyobrażeniu o Julii, projekuje na nią swoją desperacką potrzebę bezpieczeństwa, lojalności i dobroci. Julia staje się antidotum na jego truciznę. Jego połączenie nie jest z nią samą, lecz z ulgą, jaką jej obraz mu przynosi. Nie kocha jej. Kocha uzdrowienie, które wydaje się ona symbolizować. A jeśli pragniesz więcej opowieści poruszających serce i przynoszących rozwiązania, już subskrybuj kanał. Zawsze znajdziesz tu coś wyjątkowego dla siebie. Ból tego rodzaju więzi jest podwójny. Po pierwsze, odczuwana jest cierpienie osoby, którą wyidealizowano, jak Julia. To przytłaczająca presja, by sprostać obrazowi doskonałości. Każdy błąd, każda ludzka niedoskonałość, każdy zły dzień mogą zniszczyć czar. Nie może być ona ludzka, ponieważ została wyznaczona do roli anioła. Nie ma miejsca na własne problemy, bo istnieje, by rozwiązywać problemy innych. Czuje się kochana, ale przez wersję samej siebie, której nawet nie rozpoznaje. To miłość warunkowa, trwająca tylko tak długo, jak długo podtrzymuje ją projekcja. Druga rana, a być może ta najbardziej nieunikniona, to rozczarowanie. Pewnego dnia pojawia się prawdziwa osoba. Julia może mieć inne zdanie niż Tiago, popełnić głupi błąd, wykazać minimalną słabość charakteru. I w tym momencie podstawa, na której stała jego wyobrażenie, pęka. Projekcja rozpada się na tysiąc kawałków, a następne słowa są niemal zawsze takie same. Nie jesteś tym, kim myślałem, że jesteś. Tiago nie potrafi poradzić sobie z ludzką Julią, ponieważ nigdy nie był nią naprawdę zainteresowany. Był zakochany w projekcji swojej potrzeby. Gniew i rozczarowanie, które odczuwa, nie są tak naprawdę skierowane do niej. Są one wyrazem rzeczywistości, która wtargnęła do jego wyobraźni i zmusiła go do ponownego skonfrontowania się z własną raną. Wiele osób nawiązuje z tobą kontakt, ponieważ idealnie wpisujesz się w nieobecne miejsce w filmie, który już odgrywa się w ich głowie. Potrzebują bohatera, który ich uratuje i wydajesz się silny. Potrzebują kogoś, komu mogą zaufać, a ty wydajesz się kruchy. Potrzebują złoczyńcy, na którego mogą zrzucić winę za swoje frustracje, a ty nieświadomie popełniasz błąd, który doskonale wpisuje się w tę narrację. Połączenie jest intensywne, ponieważ służy natychmiastowemu celowi w życiu tej osoby, uporządkowaniu jej wewnętrznego świata. Jednak jest to połączenie kruche, oparte na iluzji, a gdy iluzja się rozpada, nie pozostaje nic innego jak gorzki smak rzeczywistości. Trzeci ukryty powód jest najbardziej złożony i często najbardziej destrukcyjny. To siła, którą Freud nazwał kompulsją powtarzania.
Ludzie nawiązują z tobą kontakt, ponieważ dynamika relacji, którą oferujesz, jest bolesnie znajoma. Nie są przyciągani do ciebie mimo bólu, jaki może powodować relacja, lecz podświadomie właśnie z tego powodu. Są pociągani do scenariusza przypominającego pierwotną ranę, niewyjaśnione trauma z dzieciństwa lub przeszłości w desperackiej próbie psychiki, aby tym razem nareszcie naprawić historię i osiągnąć inny finał. Poznajmy historię Ricardo. Ricardo dorastał w domu, w którym miłość była nieustanną walką. Jego matka była krytyczną, niestabilną i trudną do zadowolenia kobietą. Pewnego dnia była czuła i obecna, a następnego zimna i odległa. Nigdy nie wiedział, którą wersję swojej matki będzie musiał spotkać. Aby zdobyć choć odrobinę uczuć czy aprobaty, Ricardo musiał być perfekcyjny. Osiągać najlepsze oceny, być najposłuszniejszym synem, nigdy nie sprawiać problemów. Mimo to rzadko było to wystarczające. Dorastał z chronicznym poczuciem niewłaściwości i przekonaniem, że musi walczyć i zasługiwać na każdy okruch miłości. Przez większość czasu czuł się niewidzialny. W dorosłym życiu Ricardo jest mężczyzną, który w zasadzie można określić mianem dobrego partii. Jest uprzejmy, pracowity, oddany, jednakże czuje się nieodparcie przyciągany przez kobiety, które w jakiś sposób odtwarzają emocjonalny chaos jego dzieciństwa. Zakochuje się w kobietach nieprzewidywalnych, które chwalą go jednego dnia, a następnego ostro krytykują. Kobietach, które utrzymują go w stanie nieustannej niepewności, zmuszając go do wkładania maksimum wysiłku, by je zadowolić. Angażuje się w relacje, w których czuje się wyczerpany, zawsze chodząc na palcach, próbując odgadnąć, czego partnerka od niego oczekuje, robiąc wszystko, by usłyszeć pochwałę, dowód, że jest wystarczająco dobry. Twoi przyjaciele tego nie rozumieją. Dlaczego ją upierasz? Ona ci szkodzi, mówią. Ricardo także nie rozumie tego racjonalnie. Wie, że związek jest wyczerpujący, ale przyciąganie jest magnetyczne, niemal jak nałóg. To, co się dzieje, to fakt, że jego psychika nie poszukuje szczęścia, lecz znajomości. Dynamika z jego partnerką, choćby była najboleśniejsza, jest dla niego normalna. To pole bitwy, które zna od dzieciństwa. Nieświadomie Ricardo nie stara się jedynie uszczęśliwić swojej partnerki. Próbuje symbolicznie, ostatecznie zdobyć bezwarunkową miłość swojej matki. Za każdym razem, gdy udaje mu się zadowolić trudną partnerkę, to tak jakby zwyciężał małą bitwę z przeszłości. Próbuje przepisać swoją historię, szukając w nowej twarzy aprobaty, której nigdy nie otrzymał od pierwotnej postaci. Ból tutaj jest najgłębszą ze wszystkich. To ból autosabotażu. To ból utknięcia w cyklu, który nie tylko uniemożliwia ci bycie szczęśliwym, ale także wzmacnia twoje najdestrukcyjniejsze przekonanie. To, że nie jesteś godny spokojnej i bezpiecznej miłości. Osoba łączy się z tobą, ponieważ dla niej reprezentujesz nową szansę na zwycięstwo w starej wojnie. Stajesz się sceną dla odgrywania traumy. To połączenie jest niezwykle intensywne, ponieważ obejmuje najprymitywniejsze rany danej osoby. Czuje, że potrzebuje ciebie jak powietrza, ponieważ wierzy, że tylko dzięki tobie odnajdzie odkupienie. Jednak to poszukiwanie jest iluzją. Nie da się naprawić przeszłości w teraźniejszości. Próba tego tylko zapewnia, że przyszłość będzie dokładnym odzwierciedleniem bólu, którego desperacko próbujesz zapomnieć. To połączenie nie leczy, lecz pogłębia ranę, utrzymując osobę w miejscu, z którego najbardziej musi się wydostać. A więc co robimy z tym wszystkim? Jeśli ludzie łączą się z nami przez echa przeszłości, przez projekcję własnych potrzeb lub aby powtórzyć swoje bóle, gdzie jest prawdziwa miłość? Odpowiedź nie polega na stawaniu się cynicznym lub podejrzliwości wobec każdej relacji. Jak zwykle klucz tkwi w świadomości. Rozwiązanie polega na skierowaniu latarki do wnętrza siebie. Gdy odczuwasz tę potężną i natychmiastową więź z kimś, nie odrzucaj jej, lecz także nie poddawaj się jej ślepo. Zrób przerwę i zadaj sobie brutalnie szczere pytanie. Co ta osoba przypomina mi? Jakie rodzinne uczucia budzi we mnie? Czy poczucie bezpieczeństwa pochodzi od niej, czy od roli, którą mi przypomina? Kolejny krok to krytyka idealizacji. Czego oczekuję, że ta osoba będzie albo zrobi dla mnie? Czy naprawdę widzę ją taką, jaka jest, z wszystkimi jej światłami i cieniami, czy też widzę tylko tę wersję, którą potrzebuję, aby poczuć się pełnym, bezpiecznym lub ocalonym? Zakochiwałem się w człowieku czy w rozwiązaniu na moją ból? I wreszcie przeanalizuj dynamikę. Czy ten wzorzec relacji wydaje mi się znajomy? Czy odczuwam to samo, co wcześniej? Uczucie walki, konieczność udowadniania swojej wartości, chodzenie na palcach? Czy kiedykolwiek czułem się tak wcześniej? W jakim momencie mojego życia? Prawdziwa wolność emocjonalna nie polega na znajdowaniu kogoś, kto idealnie pasuje do naszych ran. To leczenie własnych blizn, dzięki czemu możemy wybierać kogoś ze względu na osobowość, a nie funkcję, jaką pełni na scenie naszego umysłu. Autentyczna miłość rozkwita nie wtedy, gdy dwie połowy się odnajdują, by stworzyć całość, lecz kiedy dwie pełne osoby spotykają się i decydują się iść razem. Samoświadomość jest narzędziem, które łamie kajdany przeszłości. Rozumiejąc, dlaczego przyciągasz określone osoby i dlaczego odczuwasz wobec nich pociąg, przestajesz odgrywać rolę w powtarzającej się sztuce i stajesz się reżyserem własnego życia. Przestajesz szukać u innych uzdrowienia, które może pochodzić tylko z wewnątrz. I to właśnie w tym momencie pojawia się magia. Zaczynasz przyciągać i odczuwać pociąg do osób, które nie są tam, by wypełniać twoje pustki, lecz by dzielić się twoją pełnią.
Teraz twoja kolej. Napisz w komentarzach, co najbardziej cię wzruszyło w tej historii. Chcę zobaczyć, kto naprawdę zrozumiał dzisiejsze przesłanie. Jeśli chcesz nadal otrzymywać treści, które mogą odmienić twój dzień, zapisz się teraz i włącz powiadomienia. To, co usłyszałeś dziś, to dopiero początek przemiany. Ten film obok może wyjaśnić coś, czego być może nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że musisz zrozumieć. Kliknij teraz i dowiedz się.